LuxPaw w Morzywole koło Końskich to największy wybór ogrodzeń, konstrukcji stalowych i balustrad w regionie. Firma jest ich producentem. Znakomita jakość, a teraz nowe, niższe ceny. Przęsło już od trzystu siedemdziesięciu złotych za metr bieżący. Brama szerokości czterech metrów i wysokości półtora metra wypełniona panelem trzy D już od tysiąca czterystu złotych. LuxPaw mieści się przy trasie wojewódzkiej Końskie Gowarczów. Istnieje możliwość dowozu oraz montażu zamówionych elementów. Przyjedź i zobacz. Morzywół trzydzieści sześć A, telefon siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden.
W czwartek w hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer jeden w Końskich odbył się gminny etap drugiej Świętokrzyskiej Olimpiady Przedszkolaków. Do rywalizacji w czterech konkurencjach sportowych stanęły drużyny ze wszystkich publicznych przedszkoli w mieście i gminie Końskie. Wygrało przedszkole numer dwa w Końskich. W sumie jedenaście drużyn dziesięcioosobowych złożonych po połowie z chłopców i dziewczynek stanęło w szranki zawodów sprawnościowych dla przedszkoli. Ich staraniom kibicowali burmistrz Krzysztof Obratański i wiceburmistrzowie Krzysztof Jasiński i Marcin Zieliński.
Olimpiada to brzmi dumnie, a zwłaszcza olimpiada przedszkolaków, czyli taki pierwszy bardzo poważny start. Ale mam nadzieję, że nie będziecie traktować to, tego w kategoriach, e, nie wiem, takich bardzo poważnych, tylko potraktujecie to również jako zabawę. Rywalizacja ma jednak to do siebie, że jedni wypadają lepiej, drudzy gorzej, ale wszyscy powinni się dobrze bawić.
W zawodach wzięły udział dzieci z koneckich placówek numer jeden, dwa, trzy, cztery i sześć, a także z Bedlna, Stadnickiej Woli, Nieświnia, Dziebałtowa, Pomykowa, Modliszewic. Przygotowano cztery zadania na czas do wykonania. Drużynowe biegi, biegi z przeszkodami, skoki w dal i rzuty woreczkami gimnastycznymi do celu. O początkach imprezy i idei jej przyświecającej opowiedział burmistrz Krzysztof Obratański.
Myśmy zaczęli tego rodzaju turnieje od takiego przeglądu czy turnieju mikołajkowego. Okazało się, że na poziomie przedszkoli i młodszych klas szkół podstawowych to są fantastyczne wydarzenia, bo one łączą emocje sportowe z takim bardzo, bardzo młodzieńczym, młodym stosunkiem do rywalizacji. Tu nie ma udawania, tu nie ma gry, tu jest pełne zaangażowanie i jednocześnie jest fantastyczna zabawa. Jeżeli cokolwiek może prowadzić do takiego usprawnienia ruchowego dzieci, zwłaszcza po okresie pandemii, to myślę, że należy temu przyklasnąć i włączyć się we współorganizację. Cieszę się z tej inicjatywy województwa świętokrzyskiego i oczywiście nasz udział w tym jest oczywisty.
Dla każdej uczestniczącej drużyny przygotowano w nagrodę słodycze i dyplomy. Ostatecznie po zakończonej rywalizacji na pozycji pierwszej znalazło się przedszkole numer dwa i ono będzie reprezentować gminę w drugim powiatowym etapie zmagań. Drugie miejsce zdobyło przedszkole numer cztery, zaś trzecie przedszkole z Nieświnia. Czekamy na ciąg dalszy, który odbędzie się siedemnastego listopada w tym samym miejscu, czyli w hali przy Szkole Podstawowej numer jeden w Końskich.